ExpressVPN to wszechstronna wirtualna sieć prywatna. Umożliwia użytkownikom bezpieczne przeglądanie sieci oraz ominięcie cenzury i ograniczeń geograficznych. Czy to również dobre rozwiązanie do torrentowania? W tym filmie dowiecie się o polityce ExpressVPN dotyczącej działań peer-to-peer i torrentowania. Pokażę Wam, jak to działa podczas pobierania plików torrent. Po pierwsze, dobra wiadomość, nieograniczone torrentowanie jest dozwolone na wszystkich ich serwerach. Możesz więc udostępniać pliki za pomocą peer-to-peer, ponieważ ten dostawca jest przyjazny dla torrentów. Zawsze ważne jest przestrzeganie regulaminu usługi, aby uniknąć jakichkolwiek problemów. Po drugie, ta usługa korzysta ze standardowego w branży 256-bitowego szyfrowania, aby chronić Twoje dane i ukrywać Twoją aktywność przed szpiegami. Dodatkowo oferuje wiele funkcji zapewniających stałą ochronę przez cały czas podczas torrentowania. Wreszcie ExpressVPN to ściśle anonimowy VPN, co oznacza, że firma nie prowadzi żadnego dziennika aktywności, który mógłby posłużyć do Twojej identyfikacji. Jak widać, używanie ExpressVPN do torrentowania jest bezpieczne. Ale co z wydajnością usługi? Teraz pokażę Wam, jak szybko mogę pobrać plik z bezpiecznym połączeniem. Przed odwiedzeniem jakiejkolwiek witryny związanej z torrentami, powinieneś połączyć się z serwerem VPN, aby ukryć swój adres IP. Wybieram film z domeny publicznej i otwieram link w qBittorrent. Możesz użyć dowolnego innego klienta torrent. A teraz zobaczmy, jak szybko uda mi się pobrać ten plik. Jak widać, jest szybki jak błyskawica. Tak więc ExpressVPN jest odpowiedni dla wszystkich, którzy potrzebują VPN do pobierania torrentów bez ograniczeń. I ponownie dowodzi, że jest to jeden z najlepszych dostawców VPN.